W tym filmie omówię właściwości wkładki HELICOIL. Wkładka HELICOIL jest wykorzystywana do tworzenia gwintów w materiałach o obniżonej odporności na ścieranie, między innymi w aluminium oraz w innych materiałach kruchych, w których często dochodzi do uszkodzeń gwintów. Zerwanie gwintu w bloku aluminiowym jest częstym problemem. Śruba klasy 8/8 dokręcana ze zbyt dużym momentem jest bardziej wytrzymała niż gwint w aluminium. Po wykręceniu śruby uszkodzony gwint zostaje na śrubie. Do nacinania gwintów należy stosować oryginalne gwintowniki HELICOIL. Należy to robić precyzyjnie, uważając na powstałe w trakcie wióry. Montaż może być przeprowadzony zarówno przy użyciu ręcznych, jak i maszynowych narzędzi montażowych. Wkładkę gwintową należy najpierw nakręcić na trzpień montażowy. Następnie wkręcamy ją w przygotowany wcześniej gwint. Po zamontowaniu wkładki usuwamy zabierak. Należy to zrobić w sposób udarowy. Możemy do tego użyć specjalnego narzędzia. Tak zregenerowany gwint jest gotowy do użycia. Wkręcamy ponownie śrubę klasy 8/8 i wykonujemy test z użyciem klucza dynamometrycznego. W tym przypadku dochodzi do zerwania śruby, która jest słabszym elementem połączenia. Pierwotnie wkładka była wykorzystywana do naprawy uszkodzonego gwintu. Dzisiaj dużo częściej są używane w trakcie procesu produkcji w celu wzmocnienia wytrzymałości gwintu.